Wiesz, tak sobie myślę, że influencerzy pandemię zdali na medal, bo w znakomitej większości wszystko, co mieli do powiedzenia na jej temat, to powtarzanie zostań w domu i nie ma powodów do paniki. Jak mantrę. Zostańcie w domu, zostań w domu, nie ma powodów do paniki, nie panikujcie, nie ma powodów do paniki, zostańcie w domu. Każdy. Codziennie. Jesus. To jest tak, jak ja bym miał ci powiedzieć teraz, słuchaj, ja ci mówię to teraz, tak? Więc słuchaj, tak? Przez jedną minutę postaraj się nie myśleć o różowym kolorze. Dasz radę? Nie myśl o różowym kolorze. Nie myśl. Nie myśl. Nie myśl. Wiesz, o czym masz nie myśleć, tak? Nie myśl o różowym kolorze. No ciekawe, czy ci się to uda. W ogóle, dobra, jeszcze jedno. Nie, nie, bo nie tylko te dwa słowa, dwa zdania. Zapomniałbym. Przecież teraz tak najbardziej trendy jest wrzucić jakąś sweet focię z domu i zapytać czytelników, widzów, odbiorców, słuchaczy, jak się czujecie w tych trudnych czasach. Każdy newsletter się od tego zaczyna. Od trudnych czasów. Kurwa, co oni wiedzą o trudnych czasach? Bo ja wiem bardzo mało. Trudne czasy to ma teraz służba zdrowia, rodziny z chorymi osobami, ludzie, którzy tracą pracę, a mi to jakiś influencer pierdoli, że jemu jest trudne, bo nie może sobie wyjść do Sephory po darmowe próbki. Dla większości ludzi czasy jeszcze nie są trudne. A na pewno dla większości influencerów, bo ludzi, no nie wiem, nie znam statystyk, być może dla większości już są. Dla większości influencerów, twórców, jak ich zwał, tak zwał, czasy jeszcze nie są trudne. Ale okej, influencerzy spisali się wzorowo, bo nic mądrego na temat pandemii do powiedzenia nie mieli. Ja też nie, przyznaję. Znacznie gorzej od influencerów spisali się ich odbiorcy. Nie wszyscy, niektórzy, ci najbardziej popierdoleni, którzy uważają, że jak im jest źle, to innym musi być jeszcze gorzej. A ja mam akurat bardzo ograniczoną tolerancję na ludzi, którzy nie potrafią zdystansować się od otaczającej ich rzeczywistości. Tym brakiem dystansu zarażają innych. Wchodzą na sieć tylko po to, by ustawiać innych do pionu. Tego nie można, to nie wypada, tak nie wolno, co ty mówisz, jak tak można, jak tak możesz, tam ludzie umierają, a ty taka i owaka. A media im w tym pomagają. Na porządku dziennym są artykuły, w których szczuje się na takiego a takiego celebrytę, już nie będę tam wymieniał oczywiście nikogo z nazwiska, szczuje się na każdego celebrytę, nie tylko celebrytę, na każdą znaną osobę, która śmieje się z koronowirusa. A dlaczego niby nie można się śmiać? A z czego można? Niech się rozejrzę. Mogę się śmiać z telewizora, z samochodów, z samolotów, rowerów. Wyjrzę przez okno. Co ja tu mam? Ła.
Przystanków tramwajowych? Przejść dla pieszych? Można się z tego śmiać? A z raka można się śmiać? Bo ja na co dzień widzę teksty w rodzaju ho, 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 nie oglądajcie tego, bo od tego można dostać raka. Bo jeśli z tego wszystkiego, co przed chwilą wymieniłem, nie można się śmiać w ogóle, to w porządku, bo rozumiem, że nie można się śmiać z koronawirusa, bo gdzieś tam z powodu tej choroby bliżej lub dalej nas cierpią ludzie, tak? No to te wszystkie rzeczy, przedmioty, miejsca, które przed chwilą wymieniłem, w ciągu ostatnich dziesiątek, setek i tysięcy lat przyczyniły się do śmierci znacznie większej grupy ludzi, prawda? Logika, tak? Więc albo możemy się śmiać z tego, co bywa tragedią ludzi, albo nigdy nie możemy się śmiać. Więc nigdy nie możesz opowiedzieć żartu o przechodzeniu na przejściu dla pieszych, tak? A dziennikarze są podli i wyrachowani, bo szczują właśnie takie osoby, które coś sobie tam zażartują z koronawirusa, coś powiedzą zabawnego na ten temat. Szczują ich, bo wmawiają czytelnikom, że śmiech z koronawirusa równa się śmiech z ofiar koronawirusa. No to jest absurd. Ale tak właśnie jest i z każdym tygodniem wokół tej pandemii, wokół koronawirusa robi się coraz większa otoczka takiej pełnej powagi, oczekiwania na koniec świata. I czasami można odnieść wrażenie, że wielu ludzi wchodzi na internet tylko po to, żeby się jeszcze bardziej dołować i najeżdżać na tych, którzy dołować się nie zamierzają i chcą żyć jak dawniej, bo mogą tak żyć na przykład. Ja nie do końca mogę, ale nie mam z tym problemu. Więc czy wypada się śmiać z koronawirusa? No moim zdaniem z koronawirusa jak najbardziej wypada i mówić poważnie, i mówić żartobliwie. Tak jak mówimy poważnie i żartobliwie o przedmiotach, miejscach, chorobach, które dawniej przyczyniały się i w przyszłości będą przyczyniać się do różnych tragedii. I tu dochodzimy do sedna dzisiejszego nagrania, bo w listach, których wcale mi nie piszecie, pytacie, co wypada w czasie pandemii. Masz swoje produkty, czy wypada ci je sprzedawać? Czy wypada je promować? Czy wypada uprawiać jakąś propagandę szczęścia i sukcesu? Czy wypada otwierać sklepy? No nie, nie powiem, bo tutaj musiałbym nakierować na koleżankę, która miała taki sklep. Pytała, czy wypada jej otwierać sklep, więc powiedzmy, że sklep z ubraniami. O, na przykład, tak? Czy wypada teraz na przykład otwierać internetowe sklepy z ubraniami? Czy wypada wrzucać jakieś fotki z wakacji dawnych, oczywiście zaległe jakieś fotki z wakacji? Czy wypada tętnić życiem i humorem? Czy wypada mieć wyjebane na koronawirusa i zachowywać się tak, jakby go nie było? Widzisz, gdybyś żyło w moim świecie wedle moich praw, to ja bym ci na to wszystko pozwolił, a wręcz nakazałbyś nigdy nie ugięła się pod presją baranów, którzy chcą widzieć cię pogrążoną w marazmie, strachu i bólu. Dla mnie odpowiedź na wszystkie pytania zaczynające się od czy wypada jest taka sama.
Tak, wypada. Tak, możesz. Tak, pozwalam ci. Tak, kop bardzo, ale to bardzo, bardzo mocno w dupę każdego, kto twierdzi inaczej. Każdego czytelnika, widza, kumpla, koleżankę, panią Krysię z Monopolowego, którym ta pandemia wyżarła mózg i już nie dostrzegają niczego poza strach. To, na co ja bym sobie nie pozwolił, to śmiech. Zarówno z ofiar koronowirusa, jak i z tych, którzy chorym pomagają wyzdrowieć. No to byłoby głupie, niepotrzebne, no ale oczywiście jeśli chcesz coś takiego robić, to nie jest moja sprawa, to jest kwestia twojego sumienia, niech ci inni za to linczują. Ja na pewno do takiego linczu nie dołączę, bo nigdy, przenigdy nie dołączam do linczów, choćby nawet racja była po stronie wkurwionej większości. Zawsze stanę w obronie słabszych, atakowanych, bo mało kto w internecie staje w ich obronie. Nie pozwoliłbym sobie także na prowokacje w rodzaju chrzanie kwarantannę, chodzę gdzie chcę, robię co chcę. No nie, nie, nie wypada ani łamać prawa, ani ogólnie przyjętych nakazów, które służą czemuś dobremu, tak? Nawet jeśli za jakiś czas okaże się, że były niepotrzebne, zbędne lub bezprawne. Problem, co wypada robić, pisać, sprzedawać, promować, nie tyle leży w tematyce naszej działalności, ile w odporności lub braku tej odporności na komentarze. Widziałem u znajomej komentarz jakiegoś tam anonima sprzedawała, dobra, no nie powiem co, żeby nie nakierować za bardzo, powiedzmy, że sprzedawała kalendarze, tak? No bo jak ktoś nie ma pomysłu na produkt, to robi kalendarz. Kurde, zapomniałem zrobić kalendarz na ten rok, tak, dobra, to w grudniu zrobię, obiecuję, będzie mój kalendarz. Ktoś tej dziewczynie napisał, czy nie jest ci głupio robić radosne oferty, <laughs> gdy tyle ludzi umiera? Ona ten komentarz usunęła. I bardzo dobrze, że usunęła. Także usuwaj. I takie komentarze, i tak. Nie potrzebujesz ich wokół siebie. To są właśnie ludzie, którzy swoimi toksynami zatruwają życie innym. Bo im jest źle, no to tobie musi być jeszcze gorzej. Bo jak oni płaczą, to cały świat ma zalewać się. Otóż wcale tak nie jest. Jasne, trochę wyczucia trzeba mieć, bo nawet osoby na co dzień bardziej zdystansowane bywają obecnie bardziej podminowane. Ale to też to nie jest twój problem, że ktoś jest bardziej podminowany. To jest problem tej osoby, że nie potrafi nie włączyć internetu, że nie potrafi przejść obojętnie wobec ciebie. No dobra, powiedziałem, co wiedziałem i teraz czas na puentę, bo u mnie początki i końcówki zawsze są dobre. W każdym nagraniu, w każdym artykule staram się, żeby początek i koniec trzepał w mózg, wstrząsał tobą, wywoływał emocje. A, chrzanić to. Nie będzie dzisiaj puenty.